Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem z The Sims Średniowiecze. I zacznę oczywiście od takich malutkich przeprosin, bo niestety, ale nie włączyłam nagrywania, jak zaczęłam właśnie nagrywać ten odcinek. Także niestety, ale tworzenie kolejnej postaci i omawianie, dlaczego to właśnie ta postać, no niestety się nie nagrało. Także muszę zacząć od nowa. Także nie zobaczycie jakby w Stwórz Sima tej postaci, ani moich jakby tutaj dywagowań na ten temat. Także przejdę od razu do tego, że tym razem postawiłam na barda. Także mamy tutaj stworzoną karczmę, dodatek do rynku miejskiego, żeby tutaj coś się pojawiło. Także karczma jest już stworzona, mamy barda, mamy trubadora Estebana i ja o nim zaraz wszystko opowiem. Tylko jeszcze właśnie sobie spojrzymy tutaj na zadanka. Mamy wiedzę już na najwyższym poziomie, jeśli o to chodzi, no bo kolejny element, który tutaj postawimy, no to musiałby być związany z wiedzą. Także najlepiej by było iść w ochronę i dobrobyt, ale boję się, że ta karczma niestety mi tego nie da, bo on generalnie właśnie jest tutaj związany tak trochę z kulturą bardziej ten bard, więc jakby żadnych tutaj, wiecie, rzeczy związanych z ochroną nie mogę zrobić. Także kolejny odcinek musi być konkretnie związany z ochroną. I słuchajcie, jednak nie. Na przykład rewolta wieśniaków jest tutaj, a jest też zaginione dziecko. To daje nam tylko dobrobytu 1 punkt, a rewolta wieśniaków daje nam i do ochrony, i do kultury, i mamy tutaj barda. Także słuchajcie, chyba idę w to zadanie. Jeszcze nie przeczytałam, ale już widzę ten znacznik, że to poruszenie i ja lubię takie zadania. Wieśniacy wszczęli bunt, ale Lady Lilianna Wielka już to wiedziała. Kiedy to wieśniacy na coś nie narzekali? Czego naprawdę potrzebowała, to to, by ktoś położył kres tym narzekaniom w ten czy inny sposób. No i można by było też to stłumić. Na przykład właśnie szpiegiem lub rycerzem, ale by potrzebny był też kord do królanta, którego my nie mamy. Ale na szczęście my i tak chcieliśmy zrobić udobruchaj, czyli możemy to zrobić głównym bohaterem, bardem lub kupcem. Więc fajnie, także my sobie zrobimy to bardem. Użycie siły nie jest pożądane. Najlepsi przywódcy potrafią rozwiązać spory bez rozlewu krwi i takie właśnie jest nasze królestwo. Także ja klikam to zadanie naszym właśnie trubadorem. Dobra piosenka zmiękczy każde serce. Że ja klikam i mega się cieszę, że takie zadanie się wylosowało. Dużo nam przyniesie to dobroci.
Wiadomość dla Sima Trubadur Esteban od Sima Lady Lilianna Wielka była krótka. Musimy pomówić. Problemy z wieśniakami. I w ogóle ona nie miała tego dopisku, że wielka. Mi się wydaje, że to z jej poziomem, że to tak wzrosło i dlatego ona jest teraz wielka. Ale dobra, jest godzina 22:08 i w ogóle jest tu nasza Sonia też. Tak wygląda karczma, tak się prezentuje. On tutaj u góry ma właśnie takie swoją sypialnię po prostu, a tutaj jest do posiedzenia, do popicia, także fajnie. I on musi właśnie spytać monarchę o problemy z wieśniakami. Na szczęście ma tutaj głód i energię na dobrym poziomie. Czyli co? Najpierw ja jeszcze o nim trochę opowiem, także barmanka, proszę się przesunąć. Może zacznijmy od tego, że jego imię to Esteban i ono mi się wylosowało, ale stwierdziłam, że je zostawię, dlatego że kojarzy mi się z postacią z serialu Nie ma to jak hotel, który był wyświetlany na Disney Channel, kiedy ja jeszcze byłam dzieckiem, a uwierzcie, że jestem starą babą. Także no stwierdziłam, że mam dobre wspomnienia z tym imieniem i sobie zostawię, a na nazwisko on ma Klejnot. Nie wiem, czy to gdzieś się teraz tu wyświetli, ale no wiadomo dlaczego, no bo związane z Rubinem. W wyposażeniu ma tylko lutnię. No tutaj jest na pierwszym poziomie, wiadomo, a z jego cech, no to on jest przyjacielski, on jest taki do rany przyłóż i w ogóle naprawdę jest dobrym słuchaczem, jest też zabawowy. Niektórzy uważają go troszkę za takiego niedojrzałego, ale on po prostu cieszy się swoim życiem. Dlatego wybrałam mu też cechę tchórzliwy trochę, no bo on jest taki, wiecie, dobry, przyjazny i tak dalej, ale jak dzieje się jakaś akcja, no to ucieka jak właśnie tchórzliwy kurczak. I trochę miałam tutaj na myśli go tworząc postać Jaskra z Wiedźmina, bardziej mam na myśli, że z serii gier, niekoniecznie z tej trzeciej części, ale z dwóch pozostałych. No ocencie jak chcecie, no bo on w sumie nie jest, jest niby tchórzliwy, ale też nie do końca, bo jak tam była ta sprawa Ciri, no to on jej jednak pomógł. Także ocencie, czy tak byście określili Jaskra, no ale też nie pasowała żadna inna cecha do niego. Tak mi się wydaje, w sensie z tych wadliwych, ale tutaj jakoś tak się zrobiło. A jeśli chodzi o strój, no to on nie jest inspirowany Jaskrem, jakby to w ogóle po prostu jest mój pomysł na naszego barda. Dobra, także my sobie pójdziemy do Lady Lilianny, nie będziemy marnować tu czasu na rozmowy, także chodźmy od razu zająć się zadaniem. Dzisiaj właśnie gramy jedną postacią, nie dwoma, tak jak poprzednio, ale granie dwoma postaciami no jest o wiele trudniejsze. Dobra, idziemy do Lady Lilianny Wielkiej. <laughs> Proszę bardzo.
Shepna Kalush. Enitha Cholem.
Wieśniacy znowu się buntują. Załatw tę sprawę, a dobrze cię wynagrodzę. A, Simie Esteban, zajmij się tym spokojnie. Nie chcę, by i tym razem ulice były czerwone od krwi. Boże, czyli to kiedyś były czerwone ulice od krwi? Lepiej nie. Dobra.
Zajrzyj na rynek miejski. Dobra, no czyli wracamy w sumie praktycznie do domu. Ja bym musiała też mu coś kupić do jedzenia. Znaczy teraz nie jest głodny, ale ogólnie na potem. Najpierw spróbujmy zobaczyć, kto bierze udział w tej rebelii. Zadam kilka pytań, ale dyskretnie. Okej, czyli to jest ta rebelia. Okej, fajno, fajno. <laughs> Czyli ledwo co, kupuj wyroby, to jest jakiś kupiec. Ale ja nie chcę kupować wyrobów. Jak mam Bart? Nie, poproszę o inspirację. Co mam zrobić? Rozmawiaj z trzema dysydentami o stanie królestwa. Aha, rozmawiaj o stanie królestwa, tak po prostu, dobra. Także sobie porozmawiamy z Felicją, z chłopem Kryspin i chłopniczka. Ej, Kryspin to nie był ten z kabaretu?
Cześć! <laughs> Tu Chris Person. Jestem na wakacjonach.
Ale z nim nie mogę o tym rozmawiać. A z nią? Nie mogę. Mam naprawdę dość tego, jak to wszystko jest ułożone na świecie. Ej, generalnie mi się wydawało, że nasze królestwo jest spoko, więc nie wiem, czemu oni aż tak się, kurczę, tutaj denerwują. Dobra, to z Paziem porozmawiamy. On się tak w ogóle wyróżnia strasznie na ich tle, bo oni tak wszyscy ciemno ubrani, brązowo-zielono, a my, <laughs> kurde, fiolet i róż.
Wogin Ba Tani.
Aha, on nam nic nie powiedział. Czyli to nie jest ta osoba, którą mieliśmy zapytać, a ona, chłopniczka, rozmawiaj o dziełach sztuki. Ej, no, czemu nie mam, żeby rozmawiać o stanie królestwa? Czy ja muszę ich bardziej poznać wtedy? No dobra, no to na przykład spytaj ulubioną muzykę. Chłopniczka. Chłopniczka! Teraz sobie szczaiłam, jak to wygląda. I co? I jest rozmawia o stanie królestwa, dobra.
Ba Viexad Oshin
Mam dość tak ciężkiej pracy za takie małe wynagrodzenie. Okej. I mamy tego Kryspina i z nim też porozmawiamy o stanie królestwa.
Nani.
Niektórzy z nas uważają, że Lady Lilianna Wielka powinna odejść. Kto ją w ogóle wybrał na królową? Excuse me, ja ją wybrałam. Co to w ogóle za gadanie? Ona jest świetną królową. Trochę taką, wiecie, niewinną, trochę wyuzdaną, trochę taką młodą, co jeszcze nie wie co i jak, ale jest dobrą królową i zarządziła, żeby nie zrobić wam krzywdy. Także uważajcie sobie, bo zmieni zdanie zaraz, tak? A on w ogóle boi się ciemności, tak teraz zobaczyłam, czyli dlatego <laughs> jest tchórzliwy, okej. I co mamy zrobić? Powinno być dość łatwo śledzić tych prostych wieśniaków, zaprzyjaźnić się jednym z tych wieśniaków i używając swojego uroku, wydostał od niego lub od niej położenie tego miejsca. Aha, czyli jak mamy znaleźć przywódcę wieśniaków?
Myślę, że on by się zaprzyjaźnił. Także my nawet z tym paziem możemy, mimo że on tak powiedział głupio. Także go poznaj, rozmawiaj sobie tak po prostu i pytaj ulubioną muzykę, bo przecież cię to interesuje. Wieśniacy są zbytnimi ignorantami, by sami wpadli na ten pomysł z rewoltą. Muszę się dowiedzieć, kto im to podsunął. Okej, jesteśmy już przyjaciółmi. Wiesz, nie jesteś tak złą osobą, Simi Esteban. Musisz poznać mojego szefa. To Wojciech. <laughs> Okej. Uch, chyba nie należało tego mówić, co? Wiecie co? Lepszy ten Wojciech, niż jakby to miał być Nepomucen Gołda, <laughs> naprawdę. Ja kiedyś go muszę stworzyć, proszę. On może będzie tym kupcem na rynku, Nepomucen Gołda. Tak mi się przypomniało. I co tu jest? Poznaj przywódcę wieśniaków. Chodź, panie Wojciechu. My się tu poznamy zaraz. Gdzie on jest? Rozmawiaj z nim. O, proszę bardzo. Też ma tę świetną fryzurę, co doradca królewski, a przy okazji podobno jesteś przywódcą całego tego motłochu. Wygląda, jakby naprawdę prowadził jakąś sektę albo coś. Jakby był złą osobą. Poznaj żądania, a nie, że poznaj ogólnie. Już się kłócą! Nie musisz krzyczeć, to bardzo proste, czego chcemy. Żądamy tylko trochę pieniędzy, by wykarmić i odziać nasze rodziny. Co tu jest? Daj pieniądze przywódcy. No dobra.
Ah. Asian Banisil.
Po prostu dajmy mu hajs. Chyba mam wystarczająco pieniędzy, by byli zadowoleni. Dzięki za to spotkam się z moimi i porozmawiamy o twoim datku, pomówimy z tobą rankiem i powiadomimy, co zdecydowaliśmy. Okej, czyli teraz w sumie pewnie mamy poczekać do 8. On się nadal boi ciemności. Przykro mi, mój drogi, ale musimy iść do kramu. Albo pozbierać też generalnie trochę tutaj tych rzeczy. Może to nie, bo nie umiemy. Ale musimy ci kupić coś do jedzenia, także musisz jeszcze tu trochę pobyć. Na przykład mięso drobiowe ci kupimy. Na przykład, nie wiem, co ty możesz chcieć? Gołębia, grzyby. No i w sumie co? I tyle tam, co ja ci będę. Miód możemy sobie kupić, bo tam masz do tego i jabłka. Bo ty masz te beczułki do karczmy, to sobie to kupmy. Może kiedyś jakiś napitek będziesz chciał. A teraz możemy wrócić do domu. Dobra, to już kiedyś było, to tajemnicze zioła, my nie chcemy. Także to nic nie zmienia. Już te ciągle powiadomienia są te same, więc mnie to trochę irytuje. Ale dobra, wrócimy sobie do domu. Może nawet się prześpimy do tej 8. Albo nie, bo pewnie wrócimy i będzie 8. Także... A, bo ty masz tak strasznie blisko, dobra, zapomniałam o tym. Ale faktycznie się prześpimy, bo potem może być dużo do roboty.
Bo o 9 są te zadania i w ogóle. Także my się trochę prześpimy. Pora przekonać się, co postanowili wieśniacy. Ale to my się wyśpimy do końca tutaj, zjemy coś sobie, także na spokojnie. Nie ma co się też tak aż spieszyć. Okej, i mamy tutaj zadania. Wykonaj utwór na lutni i zapłać podatki. Także jak zjemy, to zjemy zupę z drobiu, to sobie powykonujemy te zadanka. Tutaj sobie zapłacimy podatki, a potem wykonamy jakiś utwór na lutni. Albo zapytamy o rozwiązanie problemów, jak zapłacimy podatki, żeby on nam tutaj nie uciekł. I zaraz wykonamy sobie na lutni. Chociaż doceniamy Twój początkowy wkład w imię Esteban, obawiamy się, że to nie całkiem wystarcza. Chcielibyśmy dwukroć tyle, zanim wrócimy do pracy. Słucham? Nie chcę go naciągnąć. Kurczę, no 600 simoli? Przecież my tyle nawet nie mamy. Kurczę, nie, nie. On akurat będzie taki, on jest dobry i przyjacielski, ale on będzie też taki, że kurczę, widzi, że ktoś jest chciwy i w ogóle, że nie ma w ogóle takiej opcji. Ci nieznośni wieśniacy, oni mają być biedni? Dobra, staromodna sztuka moralizatorska pokaże im, gdzie ich miejsce. Ale jak ją zacząć? Także kolejne do wybrania. Jak Trubadur Esteban ma rozpocząć swoją sztukę? No ogólnie to spokojnie. To był spokojny dzień na polach otaczających miasto Rubinowa Dolina. Wszyscy zajmowali się wesołymi zajęciami jak zwykle. To doskonała pierwsza część sztuki, teraz potrzebuję czegoś ekscytującego na środek. Głód, boska interwencja. Może damy boską interwencję? Ale wieśniacy zakłócali porządek królestwa i wszechwidzący spuścił na nich straszliwą plagę. Ciała niepokornych wieśniaków zostały usunięte. Nawet dla martwych wieśniaków nie było miejsca w mieście Rubinowa Dolina. Okej. Kolejne. Jak Trubadur Esteban ma zakończyć sztukę? Za szlachcicami, za wszechwidzącym. No, generalnie chcemy, żeby monarchinię polubili, a niekoniecznie z kościołem, więc damy tutaj za szlachcicami. Szlachcice i rodzina królewska nareszcie mogli powrócić do normalnego życia, zadowoleni, że nie będzie więcej niesfornych wieśniaków. Okej, to jednak głupio zabrzmiało. Szkic mojej sztuki jest arcydziełem, teraz muszę to tylko wszystko zapisać, zanim zapomnę. Nasze problemy z wieśniakami wkrótce się skończą. Haha, to należycie wyrazi tę myśl. Teraz pora na finał. Dobra. I co mamy? Napisz sztukę z motywami pieniędzmi i wszechwidzącego. Dobra, ale my musimy też grać na lutni. I zagramy Nigdy więcej Barabara, Rękodzielce domu mój, taniec miłego Jasia. Jak to nigdy więcej Barabara? <laughs> Proszę bardzo, wejść na scenę. I to się zaliczy do grania na lutni? Pewnie tak. Okej, impreza. O, oni już tu tańczą, a jeszcze nie zaczęliśmy. Nie no, naprawdę, to już impreza. Ja mam wyłączoną muzykę, więc nic nie słychać, ale im to się chyba bardzo podoba. Ile ma fanów. Ci wszyscy po prostu tutaj chłopi.
Dobra. O Boże, wszyscy się spocili, śmierdzą, masakra. A to się nie zaliczyło? Wykonaj utwór. A to zaliczyło. Dobra. Czyli my pójdziemy teraz pisać sobie właśnie tą sztukę. Napisz sztukę z motywami pieniędzy i wszechwidzącego. Brakuje inspiracji. Czekajcie, czyli my musimy poszukać sztukę z motywami pieniędzy i wszechwidzącego. Czyli musimy znaleźć inspirację na przykład przy kościele, przypuśćmy, tak? Szukaj inspiracji. Mhm. Tylko gdzie teraz będzie z pieniędzmi? Przy szkatule? Czy nie wiem gdzie w sumie. Znajdzie tu inspirację? Esteban znajduje inspirację i zdobywa motyw wszechwidzącego i jest w wyposażeniu. No dobra, ale czy możemy to rozciągnąć, żeby jeszcze znaleźć to na przykład z pieniędzmi? Czy tu znajdziemy jeszcze z pieniędzmi? Zdobywa motyw miłosny, motyw wszechwidzącego, a pieniądze? To może w zamku, miłosny. Jeszcze raz spróbujemy. Wszechwidzącego, dobra, to nie. To idziemy w takim razie na Zamek Królewski. Może tu znajdziemy, że z pieniędzmi. No w sumie to jest zamek, nie? Także zapraszam tu. Strawy i napiwku. To nie. Obcych krajin. Motyw królewski. Obcych krajów. Strawy i napiwku. Motyw królewski? Nie, no to nie ma z pieniędzmi. To gdzie może być? Może przy kramie? Tak, ścieżka do wioski. Tutaj podejdź, tutaj szukaj inspiracji. No w sumie tu się wydaje pieniądze, nie? W tym kramie, a co innego? Motyw strawy i napitku jeszcze raz może być, ale tak to myślę, że motyw sportowy, strawy i napitku, królewski, królewski. A jak bliżej podejdzie szukać inspiracji? Motyw pieniędzy jest! Wracamy do domu. Dobrze, że masz blisko dom. I piszmy tą sztukę. Napisz sztukę z motywami pieniędzy i wszechwidzącego. Pisz poemat, tak? Okej, tytuł poematu. Aha, i dwie rzeczy. Motyw czego miał być? Nie wszechwidzącego i pieniędzy tu. No to na przykład tytuł poematu. Głupi chłopi. Głupi. Czemu nie ma głupi chłopi? O. Głupi chłopi. Piszemy. Proszę bardzo. Sprawnie piszemy. Piszu, piszu. Jest. Esteban stwarza poemat, jest w wyposażeniu. Napisz sztukę z motywami. A poemat to nie jest to? To co miała być sztuka? <laughs> Jak to inaczej napisać? To nie chodziło o to? Jeszcze raz wiejski kram.
Idź tu szukać inspiracji. Proszę, motyw pieniędzy. Dobrze, że wszechwidzącego mamy. Czyli co, jednak tam była komedia? Choroby i śmierci? Dokąd to zabrnie? Magiczny? Nie no, nie wierzę. Zbrodni znowu. Jezu, wiecie, ile ja już tu siedzę i która jest godzina? Choroby śmierci? Pieniędzy jest! Dobra, wracamy do domu. Ale co teraz? Napisz sztukę z motywami pieniędzy i wszechwidzącego. No, a napisaliśmy poemat. A to nie jest to? Głupi chłopi. Dobra, ale on to najpierw pójdzie chyba się najeść i spać, czy piszemy poemat? Bo to w sumie to nie jest sztuka. No to dobra, pisz komedię, może to będzie sztuką. Kostium obywatela, szlachcica? Nie, bo to jest na 3. Kurde, nie wiem. Więc jednak ja sobie to sprawdzę, a my sobie zjemy zupę z gołębia, a potem pójdziemy spać. Dobra, sobie sprawdziłam, że sztuką jest komedia i że mogę wybrać tylko dwa po prostu, więc zjemy sobie i napiszemy komedię. Czyli to miało być wszechwidzącego i motyw pieniędzy. No to też będzie głupi chłopi. Głupi i chłopi. O, może tak. <laughs> Może być głupi i chłopi. To jest nawiązanie do gruby i chudszy. Albo chudy, chrubszy, chrubszy. Tak, chrubszy. Dobra, ale kostium będzie szlachcica. Aha, nie, no muszę wybrać 3. To jeszcze raz wszechwidzącego? No tak zrobimy. Czy to będzie to? Jak stracę tę inspirację, to będę zła. Potem idź spać. Jest jak wspaniale ukazani wieśniacy i ich zmagania oraz konsekwencje. Dobra, czyli się udało. Co teraz mamy? Wykonaj sztukę z motywami pieniędzy i wszechwidzącego. Także to już powstanie wtedy, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, wstaliśmy. Zwerbuj aktora, aby rozpocząć sztukę. Boże, wszyscy śmierdzą i nikt się teraz nie umyje. Masakra. Dobra, potrzebuję nieśmierdzącego aktora, ale nieśmierdzącym aktorem jest tylko on. Ale go też można wziąć na sztukę o tym. Weźmy. To będzie prześmieszne, że on sam jak będzie grał w tym, do czego my go chcemy przekonać. Ej, Bard, werbuj aktora. Poproszę. Czy się zgodzi? Chyba tak. Wieśniak Alwin zagra w sztuce za 41 symboli. Alwin zrobił tę osobę? Tak!
Phrase.
Także on teraz nam tutaj zagra. Proszę bardzo. To jest komiczne, że on akurat to gra. Rozpocznij sztukę.
Become Pani Evit.
Okej, on będzie monarchą. O Jezu, jaka impreza! Śmiesznie. <gasps> Tego się nie spodziewałam!
Vo Lemeshe.
Ciekawe, czy tym śmierdzącym ludziom się to podoba. O, opluł go! Jezu. I w sumie, zobaczcie, on zacznie zarabiać jako aktor i od razu mu się życie jakby poprawi. Trzeba było po prostu znaleźć jakąś pracę, a nie narzekać. A dobre wynagrodzenie dostał. Boże, znowu tutaj najpierw na niego pluje, potem go po prostu przytula. Jeszcze jak na końcu go pocałuje, to chyba padnę trupem. Koniec? Dobra. Jak się podobało? 4 symbole zarobiliśmy. Dziękujemy Ci, zrozumieliśmy cenną lekcję. Wieśniacy nie mają prawa kwestionować decyzji lepszych od siebie. Teraz z dumą powrócimy do naszej pracy. No i widzisz, jeszcze Ty grałeś... Nie, no to idealnie moim zdaniem się stało, bo on nie dość, że grał monarchę, to grał w tej sztuce, która miała mu otworzyć oczy. Wyszło idealnie. Jakby w końcu zrozumiał, jak to jest. I co? I to będzie wszystko? Czy coś jeszcze? Dostaliśmy doświadczenie. Koniec. Trubadur Esteban twardą ręką tłumi rewoltę wieśniaków. Lady Lilianna Wielka odczuwa ulgę, widząc, że większość wieśniaków nie zostaje skrzywdzona i może powrócić na swoje pola. Życie w mieście wraca do normalności. Okej, czyli się udało. W sumie bardzo szybko nam to poszło, patrząc na to, że nawet nie dotrwaliśmy do tego momentu, że kolejne nam się zadania tutaj pojawią poboczne, bo zazwyczaj jest tak, że właśnie z kilka razy się pojawiają. I mamy trzeci poziom, odblokowaliśmy nowe piosenki. Dzięki interwencji Sima Trubadur Esteban wieśniacy zaprzestali swojej rewolty i wrócili do pracy. Lady Lilianna Wielka odczuwa wielką ulgę. W mieście Rubinowa Dolina żywność nadal będzie produkowana, a podatki płacone. Wszystko się pięknie udało, wszystko mamy zrobione. Teraz możemy sobie właśnie popatrzeć i teraz tak. Generalnie zadanie kolejne, które powinniśmy pójść, no to coś z dobrobytem. Byłoby super. Ewentualnie no ochroną, ale je mamy i tak już jakby wysoko, mimo że jeszcze tutaj są jakby punkciki, ale no dobrobyt najlepiej by było. Za to kolejną jakby postacią, którą byśmy musieli stworzyć, albo kolejnym miejscem, bo postaci nie musimy tworzyć, jak widzicie tutaj na przykład kort do Królanta, no to on daje nam i dobrobyt, i ochronę, i dwa razy kulturę. No niestety nie daje nam wiedzy. A byśmy musieli rozszerzyć wiedzę i kulturę najlepiej. Także nie wiem, czy coś nie na przykład właśnie z czarodziejem, bo on ma tutaj wiedzę, a to, co nam daje dobrobyt i wiedzę. Także coś tu trzeba pokombinować. Czy może już na przykład drugą religię wprowadzimy, bo to jest kultura i wiedza na przykład, nie?
Tutaj ten pawilon i dobrobyt, i kultura, i wiedza, także to trzeba sobie tutaj troszkę pomyśleć. Ja jeszcze się nie zastanowiłam, ja mam jeszcze wiele odcinków do zmontowania, bo gram sobie chyba któryś odcinek pod rząd generalnie. <laughs> Także słuchajcie, nasza sława to już 230, także już dlatego mamy pewnie wielka. I co do nowych początków, no to zdobyliśmy to, że 6 postawionych budynków. No nie, mamy akurat 6, więc jeszcze 2 i będzie tutaj kolejny punkcik. Także powoli, powoli, małymi kroczkami idziemy do przodu, ale ja nie będę przedłużać, tylko będę kończyć ten odcinek. Także mam nadzieję, że Wam się podobało i że lubicie tę serię i że ona się Wam podoba i że się nie nudzicie. Także trzymajcie się ciepło, odżywiajcie się zdrowo, no i oglądajcie Werkę Gamerkę. Na razie, pa!